Hej kochani, w dzisiejszym filmie zobaczycie, jak wygląda moja wieczorna rutyna w czasie kwarantanny. Mogliście zobaczyć ją w dużym skrócie w filmie z rutyną całodzienną, ale bardzo prosiliście o więcej. A więc zaczniemy od kolacji. Tak jak Wam już mówiłam w poprzednim filmie, spędzam teraz dużo więcej czasu w kuchni i eksperymentuję, gotuję, piekę dania, których wcześniej nie robiłam, no albo tylko okazjonalnie. I tego dnia akurat zrobiłam pieczone papryki nadziewane farszem chili sin carne, czyli bez mięsa. Wyszły przepysznie. Jeśli bylibyście zainteresowani przepisem, to zostawię Wam go oczywiście na dole w opisie. Tak samo jak w kuchni, spędzam też więcej czasu na oglądaniu różnych filmów i seriali. Ale robię to tylko właśnie wieczorami. Zobaczcie na mój kubek, w ogóle świąteczny. No cóż, każdy ma chyba teraz zaburzoną czasoprzestrzeń. Słuchajcie, i tak się składa, że chciałam Wam polecić seriale, które niedawno obejrzałam na Netflixie. Pierwszy to Dom z papieru, który prawdopodobnie większość z Was zna. Generalnie jest to serial o grupie przestępców, którym im przewodzi tajemniczy profesor. Teraz wszedł czwarty sezon. Jeżeli nie oglądaliście, to koniecznie musicie nadrobić. Drugi serial, również hiszpański, bo ja mam teraz fazę na język hiszpański, to Szkoła dla elity. Opowiada, jak sama nazwa wskazuje, o perypetiach nastolatków z elitarnej szkoły. Mega wciągający, chociaż podsumowałabym go trzema słowami. Seks, impreza i intryga. I trzeci serial to Freud. Trochę kontrowersyjny i niezbyt przeznaczony dla młodszej widowni. Ja sama momentami byłam przerażona, ale mimo to się wkręciłam tak, że nawet język niemiecki mi nie przeszkadzał. Nieźle trzyma w napięciu i jest to serial kostiumowy, a ja takie uwielbiam. Aktualnie szukam kolejnego serialu, więc jeśli macie jakieś swoje typy, to koniecznie podzielcie się w komentarzach. Również bardziej teraz przykładam się do ogólnej pielęgnacji. Wiecie, że lubię robić domowe spa, a najbardziej maseczki do twarzy. Tutaj nałożyłam sobie maskę tak zwaną peel off z algami, którą po zastygnięciu można zrywać płatami. Zrywając ją, czułam taką dziwną satysfakcję. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale mi nigdy się nie udało zerwać tego typu maski za jednym razem. Zaczęłam też stosować aloes i na twarz, i na dłonie, bo ma właściwości nawilżające, a ja przez to siedzenie w domu borykam się teraz z bardzo suchą skórą. Powróciłam też do mojego rytuału nakładania olejku rycynowego na rzęsy i na brwi. Jeśli chcecie dłuższe i ciemniejsze włoski w tych miejscach, to polecam ten trik. Usta mam spierzchnięte jak nigdy, dlatego robię regularne peelingi i na noc nakładam grubą warstwę balsamu nawilżającego. Używam wazeliny, oleju kokosowego lub Carmex, bo najlepiej działa na moje usta.
Ograniczyłam też suszenie włosów i po prostu daję im wyschnąć naturalnie. Zatem wcieram w nie dużo różnych olei, czy to w skalp głowy, czy na końcówki. Ostatnio jestem uzależniona od arganowego. I po wieczornym spa idę do sypialni, wypisuję sobie rzeczy, które chcę zrobić następnego dnia. Taki plan działania pozwala mi być dobrze zorganizowaną, dzięki czemu nie nudzę się i nie lenię w ciągu dnia. Mega Wam polecam przygotowanie sobie takich zadań, nawet tych bardzo przyziemnych. Zwykle wieczorami dzwonię też do kogoś z rodziny czy do znajomych i robimy sobie taką wideo rozmowę. To właśnie kontaktu z nimi mi najbardziej brakuje. Ale ma to w sumie swój urok, wiecie, ten taki wirtualny kontakt, bo bardziej doceniam, że mam takich ludzi w swoim życiu. Czytam też książkę, jak nie jestem zbytnio zmęczona, no i idę spać. Staram się kłaść tak jak przed kwarantanną, czyli koło 23, aby być wypoczęta następnego dnia. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i widzimy się niedługo w kolejnym. Pa, pa!